Moi drodzy, w tym filmie krótko pokażę Wam, w jaki sposób maksymalnie, naprawdę maksymalnie przyspieszyć tempo spalania tkanki tłuszczowej. Skąd to wiem? Ponieważ sam już zrzuciłem 52 kg i no umówmy się, bardzo dużo pracy, tak ludzie przynajmniej myślą, mnie to kosztowało, ale zobaczcie, pokażę Wam coś, co odkryłem na swoje potrzeby, a teraz dzielę się tym też z moimi podopiecznymi. Żeby spalać tkankę tłuszczową, potrzebne są dwie rzeczy. Myślę, że się z tym zgodzicie. Deficyt energetyczny, czyli to, co się mówi, tak? Żryj mniej, jedz mniej, to po prostu o to chodzi, żeby jeść mniej niż zużywamy tej energii. A kolejna rzecz to jest aktywność. No i teraz, moi drodzy, to ma bardzo fajne, jakby ma to sens, to wszystko dobrze brzmi, natomiast mogę Wam powiedzieć, że bardzo dużo aktywności podnosi nasz apetyt po prostu, tak? Jeżeli ktoś na przykład pójdzie pobiegać, pójdzie na długi rower, ja na przykład czasami idę sobie pojeździć, nie wiem, 100-150 km na rowerze, no i mogę Wam powiedzieć, że wracam po prostu głodny. Znaczy nawet nie wracam głodny, ja bym po prostu tego dystansu nie przejechał na deficycie kalorycznym, muszę sobie po prostu dojadać w trakcie. I teraz zobaczcie, najważniejsze jest to, naprawdę najważniejsze, żeby utrzymać deficyt energetyczny. Jeżeli na przykład ktoś utrzyma deficyt energetyczny z jedzenia, czyli będzie jadł mniej niż potrzebuje jego organizm, nawet nie musi wykonywać aktywności fizycznej. Aktywność fizyczna, moi drodzy, jest po to, żeby pogłębić ten deficyt, żebyśmy na redukcji mogli jeść odrobinę więcej niż gdybyśmy tej aktywności nie wykonywali. I teraz powiem Wam tak, najlepsza aktywność fizyczna, jeżeli chodzi o redukcję tkanki tłuszczowej, jest to tak zwana niska intensywność, po prostu. Czyli taka, gdzie nasze tętno nieznacznie się będzie podnosić. No i teraz co takiego to będzie? Najlepsze, moi drodzy, będą spacery. Mogę Wam powiedzieć, że nawet dzisiaj poszedłem do serwisu po samochód na pieszo. Wyszło mi, no na ten moment mam 17 884 kroki i nie czuję się głodny. Dlaczego? Ponieważ chodzenie nie jest jakoś bardzo wymagającą czynnością. Natomiast pamiętajcie, że spala się w trakcie chodzenia kalorie. I teraz powiem Wam tak. Z tego, co ja zauważyłem, no to bardzo fajne efekty redukcji tkanki tłuszczowej można już uzyskać chodząc między 10 a 15 tysięcy kroków każdego dnia. Nie jest to tak dużo, ponieważ normalna taka nasza aktywność osoby takiej średnio aktywnej, która chodzi do pracy, parę razy wstanie do toalety w domu, pójdzie na jakieś zakupy, wyjdzie z samochodu, z garażu do domu i tak dalej, to będzie mniej więcej połowa tego, co trzeba. Czyli wystarczy tak naprawdę dołożyć sobie półgodzinny, godzinny spacer i naprawdę mamy te kroki zrobione i trzymając deficyt kaloryczny spowodujemy, że dzięki tej niskiej intensywności aktywności nie będziemy musieli więcej jeść, ponieważ nie będzie nam się chciało jeść, bo ona nie będzie podnosiła naszego apetytu. I moi drodzy, to jest naprawdę klucz do sukcesu. Nie żadne nudne kręcenie na rowerku, bieganie na bieżni, kręcenie na orbitreku. Nie, po prostu spacer i dopięta dieta na deficycie energetycznym.